W Dzierżoniowie już po raz kolejny zawodnicy z całego Dolnego Śląska uczestniczą w dwudziestym pierwszym Memoriale imienia Sławomira Harafa. Mecze odbywają się na nowoczesnym boisku pod zadaszonym balonem.
Od dwóch lat spotykam się na balonie przy okazji memoriału Sławka Harafa, a w sumie to już dwudziesty pierwszy raz. W tym roku przyjechały drużyny, w szczególności tu lokalne z Dolnego Śląska. W tym roku ta formuła jest pomniejszona, bo mamy dziesięć drużyn, nie szesnaście, jak to było co roku. Wynika to z tego, że akurat zbiegło się to z rozpoczęciem rozgrywek ligowych. Ten turniej ma swój prestiż w całej Polsce, rozgrywany jest już od dwudziestu jeden lat. Przyjeżdżały tu takie zespoły jak Wisła Kraków, Zagłębie Lubin, Lech Poznań. Grali tu w tym turnieju tacy zawodnicy jak Krzysiek Piątek i kilku jeszcze innych ligowców. No na pewno obecnie jest tak, że tych turniejów jest dużo i ciężko nam takie markowe drużyny tu do nas sprowadzić. Niemniej jednak te dolnośląskie drużyny prezentują wysoki poziom.
No i powiedzmy, że nie każdy ma takie warunki jak tutaj w Dzierżoniowie.
No tak, cieszymy się z tej infrastruktury, cieszymy się z tego balonu. Jak widać na zewnątrz ta temperatura jest taka sobie, tu troszeczkę jest cieplej, lepiej, nie ma wiatru, osłona przed, przed deszczem, możemy włączyć zawsze ogrzewanie, także to jest no, na pewno na plus. Te warunki są, powiedziałbym, perfekcyjne.
To co powiemy jeszcze o nagrodach?
Nagrody są finansowe na, na sprzęt sportowy, oczywiście medale, puchary, oczywiście statuetki dla najlepszego zawodnika i najlepszego bramkarza.
Lechia silnie jest reprezentowana?
W tych dwudziestu jeden latach sam miałem przyjemność prowadzić swoje drużyny, ale do, tej, do tego momentu nie udało się żadnej drużynie, żadnego rocznika Lechii wygrać tego turnieju. No miejmy nadzieję, że tu może się uda i trzymamy kciuki tu za młodych chłopaków.
Moja pierwsza wizyta z drużyną na tym obiekcie na pewno. Jest dużo fajnych zespołów, z którymi można się fajnie pomierzyć. Nic tylko grać. Przyjechaliśmy po medal.
Powiedz mi, to dobrze, że tego typu turnieje dla młodych zawodników się odbywają?
Bardzo dobre. Ci zawodnicy gdzieś na co dzień grają ligowo już, więc dla nich to jest bardzo fajna odskocznia i też taka zabawka dla nich, że, że piłka nożna to nie jest tylko liga i granie w niektórych, w niektórych miejscach na wynik, tylko to jest granie, żeby się bawić.
A powiedz mi, czy młodzi ludzie chętnie ćwiczą i grają w piłkę nożną?
Jest część, która bardzo chętnie ćwiczy, ale jest też niestety duża część, która, która w ogóle się do tego nie garnie i z tym fajnie byłoby coś zrobić.
No właśnie, kto jest za to odpowiedzialny? Rodzice, nauczyciele, szkoła?
Gdzieś tam każdy dokłada od siebie cegłę. Wydaje mi się, że bardzo dużo rodzice. Gdzieś tam jeżeli ten rodzic będzie sobie codziennie rano wstawał, biegał, to, to dziecko też od tego złapie, od tego rodzica i też pewnie będzie biegać, więc wydaje mi się, że najbardziej rodzic.